Chciałbym teraz omówić zjazd, e, asekurując się podczas zjazdu taśmą. Czyli co scenariusz nas zakłada? Że zgubiliśmy repsznura, nie mamy trzeciej ręki, chcemy jednak zjechać bezpiecznie. W tym celu, tak jak wspomniałem na wstępie, będziemy używać, do, do tego celu będziemy używać taśmy. W jaki sposób ją będziemy wiązywać? Tak jak we wcześniejszych scenariuszach dopinamy H M S-a do łącznika uprzęży. Następnie wykorzystujemy naszą taśmę. W tym przypadku to będzie taśma o długości sześćdziesięciu centymetrów. Przeszycie taśmy układamy w taki sposób, żeby znajdowała się przy samym dole. Następnie owijamy linę, na której będziemy zjeżdżać, taśmą dookoła. Owijamy, układamy taśmę równo dookoła. Ten węzeł, który za chwilę zawiążemy, nazywa się prusik francuski. Wykorzystywany w różnych sytuacjach, my teraz go wykorzystamy do asekuracji. Dolną część, w której mamy przeszycie, przewlekamy przez górę. Łapiemy górne oczko, dociągamy do dołu i mamy naszą trzecią rękę, dzięki której będziemy mogli się asekurować. Wprowadzamy linę do przyrządu, następnie do karabinka i przygotowujemy się już w sposób standardowy do zjazdu. Dziękuję.